Jak przyjemnie jest, gdy ktoś próbuje wybić się na plecach twych. Słuchajcie, jest wtoreczek. A jak wtoreczek, to Mars. A jak Mars, to wojna, konflikty, energia męska, działanie. No właśnie. Zatem sprawdźmy, co z tym waszym konfliktem. U panoczka zdałoby się wyjść już z wyciągniętą lekcją docelowo. On tak sobie powolutku kroczy. Dużo obserwuje, ale kroczy. Uzdrawia się na tle rodzinnym, najprawdopodobniej z czasów nastoletnich. Ja bym powiedziała, że on pochodzi <clears throat> ze środowiska, ten czas nastoletni, taki na wszystko na pokaz. Tak jakby z zewnątrz było idealnie, a w środku było zupełnie coś innego. Tak jakby w przeszłości mógł mieć jakąś kobietę, być może w tym okresie nastoletnim, być może jak miał do 25 lat, to tutaj pancia tylko cash, money, money. I on tak po niej osiadł, ochłonął emocjonalnie, tak zmarzł, zimny jest. Dużo myśli, siedzi w głowie. On też myśli, że ty przed nim będziesz tutaj, pani z mieczem, bez emocji będę podchodzić. Zimna, chłodna, kalkulująca. A co z tobą? Ty jesteś zblokowana na pana. Same miecze, rybko, same miecze. Odpłynęłaś na spokojne wody, zblokowałaś się przed panem, być może zblokowałaś nawet jego. I tutaj poszłaś w siną dal. To są rany u ciebie już, które nie krwawią. Są, bolą, ale nie krwawią. No ty widzisz możliwości tu niby na niego i na kogoś nowego. Ale tu wszystko według ciebie dookoła, te chłopy to niedojrzałe są. Pomiędzy wami, według ciebie, wieża. Tu już nie ma co zbierać.
Najprawdopodobniej tak ubudł cię emocjonalnie, że ty popadłaś przez niego w kompleksy. Też uważasz, że nie będziesz się zniżać do tego, żebyś to ty wyciągnęła rękę. Skoro on taki wielki panoczek, no to ty wyciągaj rękę. No i tutaj pół na pół. Dosłownie, ale pomiędzy wami gwiazda, no. No gwiazda. No as pucharów. Koło fortuny. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. <clears throat> Dlaczego? Dlatego, że przy tym kole fortuny ktoś tu będzie kręcił. Ktoś tym kołem fortuny kręcił będzie. I to będzie takie nie tyle, co oszukam przeznaczenie, co oszukam, że to przeznaczenie. Czyli tak zmanipuluję sytuacją i tobą, babo, że uwierzysz w to, że to był zbieg okoliczności, że to było ci przeznaczone. Nie. <clears throat> Zblokowana jesteś na jakąkolwiek komunikację z panoczka strony. Zblokowana jesteś, masz swoją wizję prawdy, swoją subiektywną rację. I sorry, panoczku, twój czas już minął. Ale mocne czytanie. No bo ty tutaj otoczyłaś się takim bezpieczeństwem, ale on tu by chciał no coś zrobić, no coś by chciał. On ciebie w ukryciu kocha. No kocha, no. Ale głupi chłop, ludzie, jaki głupi. No i tak będzie zawieszony, o, ona mnie nie chce, ja tu mam tyle bab, ale ona mnie nie chce akurat. No, ale tutaj coś będzie. Coś będzie. On jest samotny bez ciebie. On jest bez ciebie samotny. I ten ogień tu jest, ale on jest ciężki dla niego. On go tak jakby nie tyle co spala, co go zgniata. I tutaj trzeba będzie się pogodzić, trzeba będzie łapki wyciągnąć. Oczywiście. No i to będzie, no mamy słoneczko, energię męską.
Będzie odrodzenie. Bo to jest zbyt... On czuje taki brak ciebie. Ciebie jako takiej uduchowionej kobiety. Takiego więcej. Takiej, która nie leci na te hajsy. Taka, która jest bardzo autentyczna, bardzo świadoma swojej emocjonalności. Ja pierdzielę. On jest niepewny. Niepewny tego, czy tutaj będzie szczęście, radość, lekkość. I czy ty już nie masz innej opcji. Zmiany będą. Oj, będą. I to u panoczka. Stabilność. Przy tobie też taka obserwacja. Jedną nogą jestem, ale jednak jeszcze dystansik. Duża tęsknota, bardzo duża tęsknota. Masakra to czytanie. Czekajcie, biorę się na dnióweczkę. Lecimy z karteczkami. Nie umiem zaufać. Oczyszczam umysł. 9 miesięcy. Trzecie oko. Intuicja. W zasadzie intuicję czuję w brzuchu. Pauza. Uczucia nadchodzą. Uuu. Już mnie nie pociągasz. A to frajerzyna. Potrzebuję więcej czasu. Feniks. Karta śmierci była. Brak działań. Łączą nas finanse. Jesteś inna niż ludzie w moim otoczeniu. Się otaczasz debilami. O, przepraszam. Chcę tylko ciebie. Dobrze, perełeczko. Tymczasem odpowiedzmy sobie na pytanie tak lub nie i przechodzimy do znaków zodiaku. Wybierz nowy kierunek, zasięgnij więcej informacji, idź do przodu na spodzie, słuchaj intuicji. Ajajaj, zdążę? Zdążę. Dla kogo czytałam? Panna. Wodnik. Strzelec. Lew. Skorpion. Waga. Na spodzie. Raczysko. Buziak, trzymaj się. Pa!